No, czerwona karta. Spoko wylosowała.
Just the luck of the draw. Thorn Rose. Doing it. Mind if I do? Seeing red.
Ale go bije. Ładna. Niebezpieczna. What the fuck?
Hold it, partner.
Może powinienem grać Ignite'a w takie matchupy? Czy niekoniecznie? A ten Pantheon chyba z W zaczął, on ma giga wolny clear.
Pick a card.
A plamę dojebał. Ja taką plamę zostawiam na papierze toaletowym. Jak oglądam, jak baseniary. O, klasik.
Go.
Ja pierdolę. Nie, no Hubert, ja go tu nie widziałem w ogóle. On ma 16 CS-ów? Co? O lol. Nie wiem totalnie, jak on to zrobił. To był ward. A wy nie widzicie na minimapie też. Lol. Ja nie oglądam baseniary. Tak tylko powiedziałem tematycznie do plamy. Władimirka. Ja bym tu kampił topa, imo. Bo jak ta Kamil będzie do przodu, to zrobi 1v9. Dobrze myślę? Dobrze myślę.
It's my lucky day.
Zdejmij to F i pokaż buzię, to dam subika. Kurwa, Maciuś. Jak dasz subika, to pokażę kamerkę.
Clear as day. All
Kurwa, tradowanie się z Władimirem to trochę jak randka z dziewczyną. A niby się starasz, próbujesz, a później i tak może się to na nic nie przełożyć. O kurwa. To mnie skontrował całe combo. Ja muszę się cofnąć, bo on mnie zone-shotuje. W ogóle to jest gówno. Dobra, to dlatego to kupię. Czemu Kamil nie ma erki?
Lucky them.
A chłopcia, esz... Siema, Buddy. Kurde, mogłem jeszcze potkę użyć. A dobra, i to jest właśnie diff Twisted Fate'owski.
Feeling blue. Don't mind if I do.
Jak dzienek minął? A, spoko.
Clear as day.
Może być. What the fuck? No jak ja mam grać, kurwa? Ale wkurwiony bobas. Ja pierdzielę, masakra. Nice. Nie no, jak Senna jest do przodu, to już jest koks.
An enemy has been slain.
To jest kłamstwo? Co jest kłamstwem?
Eyes open.
Że Senna do przodu to koksa. Na Kajsa, Nautilusa to chyba dobrze. No lepsze to niż jakby była do tyłu, nie?
An ally has been slain.
Pograłbym se w ligę, ale nie mogę.
Feel
Siema, Creepypastor. Właśnie sztuka w Twisted Fate'cie to dostawać te ganki i się nie wyjebać. Co nie? Nie wiem, czy opłaca się erknąć. Nie wiem, ale...
An enemy has been slain.
Nie, no jeszcze mi killa podjebała, no stary. Nie dość, że ta refreshnęła. Bez sensu. Ja pierdolę. To jeszcze mi killa wzięła.
I'm sure.
No w jakiej rzeczywistości my żyjemy? Że to jest dobre.
All or nothing.
No idę po itemek. <clears throat> Siema Kayle.
Looking good.
Dobra, tepnę, bo i tak se zmienię summonerka.
Trouble.
Killing spree.
Dawaj, wygrywamy. Właśnie dlatego lubię Twisted Fate'a, bo nieważne co się dzieje, nie wiem, no i tak wygrywasz tę gierkę. Zajebisty jest ten champion.
Just the luck of the draw.
Co ty, no kurwa, no pinguję mu. Żeby nie był greedy.
Doing it.
No mam nadzieję, że w 20 minucie powiem to samo, stary. Let me air them up.
An ally has been slain.
Nie wiem, co się odpierdala, naprawdę. Kurwa, to jest gorsze niż Eune. Może Eune nie jest takie złe?
I'm one of a kind.
Ta Camille też wypierdala się na topie.
Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Jezus Maria, no co jest?
I reckon.
Dajcie coś na Song Requesta, proszę, bo jest tak cichutko.
Clear as day.
Metin.
Your team has destroyed a turret.
Ja wziąłem cały turet na midzie Twisted Fate'em.
An enemy has been slain.
Kiedy wrócę do robienia gierek w Unity? O kurde, stary. A myślałem o tym niedawno. Ale kurde, żeby robić gierki, to musisz... Co kurde, całe życie, znaczy całe życie, no musisz w chuj czasu poświęcić. Żeby to miało ręce i nogi.
An ally has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Turret plating will soon fall.
Wzięliśmy Drake'a, it's fine. Może być. Maciek przekazuje, że na iOS w aplikacji Twitcha nie da się dać suba z Prime'a. <laughs> Oj, to unlucky trochę. Infinity Edge pierwsza, ale to jest chyba spoko na Sennę, bo ona ma kryta z pasywy.
Charm, sure.
An ally has been slain.
Przypał.
Just the luck of the draw.
Przypał.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Nie wiem, no kurwa, no to jest zajebiste. Ja kocham Twisted Fate'a, no. Dla takich akcji właśnie. Po prostu tepujesz se, puszujesz mida, tepujesz i jest zajebiście. Ale to jest jeszcze Twisted Fate przed buffami. Kurwa, co się teraz składa? A, to... I tepek nam idzie, jestem wszędzie. Dwa itemki, 16 minuta. Nie wiem, Twisted Fate zawsze było OP na solo queue. Nie wiem, a ten buff plus 10 damage'a na Q to nie wiem, czy to dużo zmieni. Bo ja i tak one-shotuję wave'y. Jakby nie mam nigdy sytuacji, że tam brakuje 10 damage'a, żeby dobić creepa.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Oh, partner.
Jakim cudem 8G z rzędu mam 3 losing linie? Solo cube krakowskie. Się odzywa stary. A, co ja tu potrzebuję w sumie? Smite'a? A jakiego będę miał smite'a? 600 tylko. Nie, 120. Ty, tu jest napisane 600, a tu 1200.
Charmed, I'm sure. Looking good.
Lagi, ja pierdolę.
Enemy has been slain.
I pyk, i tutaj jest.
Enemy has been slain.
<laughs> Kurwa, jak ja kocham tego czempiona. Ja pierdolę. No przecież ten champion jest super.
Killing spree.
Go, go, go. Slowly, slowly. Dobra, flashuję. I kolejny killek, bierzcie team. Nie wiem, no ja to kocham. A zesmajtował. Chyba zapomniał. Dobra, idę topa. W sumie ja nie potrzebuję się recallować.
You.
Your team has destroyed a turret.
Którego czempiona mówiłeś, że nie kochasz? O, Riven. To na pewno nie mówiłem.
No one touches
Szachmat.
All in
Ludzie niech swoje myślą, nie daj się.
Your turret has been destroyed.
Diabłem do piekła wyślą, nie daj się. To być zawsze tylko sobą. Ty, ty, ry, ry, ry się. Ludzie niech swoje myślą, nie daj się. Diabłem do piekła wyślą, nie daj się. To być zawsze tylko sobą. Kurwa!
Down.
<laughs> Ja pierdzielę. Ej, to się na TikToka nadaje, rel? Dałbym to na TikToka, naprawdę. Tego klipa. Tylko kurde, boję się, że nie będzie nuty. Bo WOT nie daje nuty. Bo jest tak to sprytnie zrobione. Żeby nie było pioseneczki. A nie wiem, czy na klipie będzie nuta. Weź zrób ktoś klipa, bo chcę zobaczyć. A, porada jak grać. Ej, nie pisz tak, stary, bo to widać na mojej transmisji. Nie pisz C-worda. Sorry, Twitch Administration. Ludzie niech swoje myślą. A, wezmę heala dla beki.
Always on the run.
To zrobił ktoś klipa? Nie zrobił nikt. Sadga. No chciałbym zobaczyć, czy na klipie słychać nuty.
Clear as day.
Have slain an enemy.
Na projektorze nie zrobię klipa. Okej, zrozumiałem.
You watch my back?
O, jest klip. I co, słychać nutę? Dzięki za klipy, widzowie, koksem jesteście. A my coś robimy, czy walimy konia? Walimy konia, dobra.
Praktycznie nie słychać. Kurde, szkoda. A to powiem Damiankowi, żeby po prostu wpierdolił, nie daj się. Przecież tak też mogę zrobić, lol. <laughs> Po prostu dodać w postprodukcji. Kurwa, 5 to jest.
Down.
Looking good.
Ile pasywka dała golda? 838. Trochę broken. Wezmę Ignite'a na tego Wladimira.
Just the luck of the draw.
Chociaż mogłem chyba Smite'a, żeby mieć presję podjebania tego. Chociaż ja tam nigdy nie wejdę do środka.
Enemy double kill.
Nie wiem, bez sensu kurwa ten call. I ja pierdzielę, my to przejebiemy jednak.
Come and go.
Kurwa, czerwona karta, ty nobie. O, czerwona karta to oddała w sumie.
An ally has been slain.
Jakie loły.
Has been slain. An enemy is unstoppable.
Don't mind if I do.
You have slain an enemy.
<gasps> Ja pierdzielę. Trzeba było Q spamić, a nie W.
Double kill.
Dobra, ty, odwróciłem.
I'm one of a kind.
Nie wiem, jakbyśmy tu wszyscy byli, to byśmy zrobili to.
Jeden zestunowany, drugi zegzostowany.
Has destroyed.
Dobra, jebać.
An enemy has been slain.
Jesteśmy na bocie! Dla beki.
Your team has destroyed a turret.
Co jest, stary? Ej, ale Tarel to troluje w chuj, nie?
An ally has
Dealer.
Ten ma QSS-a. Kurde, no pilować tą Sennę, czy ty coś robisz? Hej, zagramy duo, please. Sorry, solo gram dzisiaj. Na mainie.
Eyes open. Charmed, I'm sure.
Pytanie za 200 punktów, czy Senna coś robi i opłaca się ją pilować?
Hold it.
Nie wiem, no stary, Twisted Fate to jest najlepszy champion na świecie. Naprawdę, kurwa, no. Przecież to jest OP, mogę się tepnąć i zestunować ziomka.
Your turret has been destroyed.
Ja biorę Mejai'ę, bo staki dają movement speeda.
Killing spree. Your turret has been destroyed.
Nie wiem, to jest broken jak chuj, no stary, przysięgam ci, że ten champion jest OP.
Rampage.
Doing it.
Ja nie zagram TF-em wielu magów, to fakt. Ale chuj. Później w razie czego się tepnę i będzie humor gituwa.
Nie wiem, kwestia, żeby na takie Syndry czy Oriany to minimalizować straty, nie? Raczej pod wina nie grasz na tym matchupie, chyba że w Silverze. Ale w Silverze to ja bym nie grał Twisted Fate'em, bo najgorsze, co jest możliwe w graniu w niskiej dywizji, to jest granie pod team. No siemanko.
An enemy has been slain.
Lol. Kurwa.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. An ally has been slain.
I kolejny stunik.
Down. Rampage. Your team has destroyed a turret. Aced.
I kolejny stunik. Nie no, 1v9 zrobiłem tą gierkę imo.
Your team has destroyed.
Nie waląc sobie konia do siebie, zrobiłem to 1v9.
A summoner has disconnected.